Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczeq, witam was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj witam was w następnym podsumowaniu meczu. Słuchajcie, jak, wi- jak wiadomo, wczoraj Barcelona grała w półfinale, w półfinale Ligi Mistrzów z Interem. I powiem tak, w tym meczu Barcelona pobiła jeden niechlubny rekord, mianowicie chodzi o to, że e, mianowicie chodzi o to, że Barcelona pobiła rekord najszybszej, najszybciej stracon, straconego gola w historii półfinału Ligi Mistrzów, także generalnie brawo dla Barcelony. Oczywiście mówię, jako kibic Barcelony jest to powód do wstydu, że Barcelona pobiła taki rekord. Ale wracając do samego meczu. Jeżeli chodzi o, e, o wynik sam, bo jak wiadomo mecz skończył się wynikiem trzy do trzech. Powiem tak, jeżeli chodzi o sam wynik, e, straszny, jak dla mnie straszny niedosyt, bo uważam, że mogło być lepiej, ponieważ no wiecie, Barcelona, Barcelona grała u siebie, więc na spokojnie powinni to wygrać. A teraz będą mieli rewanż w Mediolanie, na San Siro, a tam to, to jest ciężki teren. E, wracając do samego meczu, chciałbym w tym meczu pochwalić kilka osób. Powiem tak, Lamine Yamal, słuchajcie, wczoraj ten gol, ten gol Yamala, jak on tam chyba trzech, trzech obrońców Interu yy, okiwał i sam strzelił. No powiem tak, no to była piękna jego akcja Yamala i ten gol też od słupka, także bardzo ładny gol. Powiem tak, nie mam pojęcia, co tam się stało przy tym drugim, yy, przy, przy drugim gol, gol, golu dla Interu, jak był, yy, jak był rzut rożny. Yy, tam nie mam pojęcia, gdzie w tamtym momencie była obrona Barcelony, bo yy, że Denzel Dumfries w ogóle strzelił gola nożycami z pięciu metrów, to jest... Yy, no powiem tak, no Wojtek Szczęsny w tym, przy tym golu nie miał za bardzo nic do powiedzenia, bo to były, no co tu dużo mówić, no to były po prostu piękne, piękne nożyce Dumfriesa. Potem yy, ten gol na trzy do trzech dla Barcelony, gdzie strzelał Rafinha. Powiem tak, osobiście uważam, że ten gol nie powinien być uznany jako samobój Sommera, tylko uważam, że ten gol jednak powinien być yy, yy, wpisany na konto Rafinhi, ponieważ no to był taki strzał. On strzelał z trzydziestego metra, z pierwszej piłki z, z dystansu. Bo no, to było, to piękny gol to był. Ale to wiecie, to, że piłka się odbija od jego pleców Sommera, to inna kwestia. No ale powiem tak, no defensywa Barcelony wczoraj mega szwankowała. I mówię, Barcelona naprawdę miała yy, farta, że nie, nie przegrała meczu, bo jak wiadomo Inter strzelił gola, gola na cztery do trzech. I powiem tak, to, że tam, tam dosłownie był spalony, dosłownie był na, na tyle. Co, tam dosłownie taki był spalony. Więc Barcelona miała mega farta, że tam spalony dosłownie był na czubek buta. No, także to w tym meczu chyba było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie. No i jeszcze chciałem yy, wyróżnić, yy, no i w sumie to chyba tyle, że ten mecz, no powiem tak, tak mówię, no ciężki teren, yy, ale mam nadzieję, że to oczywiście chłopaki odrobią yy, na San Siro, bo powiem wam szczerze, że to może być mega. To dobrze, że oni tego meczu naprawdę nie przegrali, także to by było na tyle, widzimy się wkrótce, yo.